Noże różnią się wielkością i budową, ponieważ są przeznaczone do różnych zadań. Na co dzień możemy korzystać z noży małych, takich lekkich, które zbudowane są na przykład jak w tym wypadku z samego tworzywa sztucznego i no wiadomo, że nie będą przenosić obciążeń takich jakichś mocniejszych, czyli nie da się tym nożem rąbać, chociażby dlatego, że jest mały. Ten nóż służy tylko wtedy do cięcia, a nawet cięcie jakichś takich materiałów twardszych, czy jakieś takie podważanie, nadwyrężenie tego noża będziemy czuć. No, wiadomo, że ten nóż nie służy do tego. Ten nóż jest przeznaczony tylko do cięcia, do noszenia ze sobą, jest lekki, mały. Natomiast są noże, które są składanymi nożami, a są przeznaczone już do innych zadań. Tu mamy taki nóż bardzo wytrzymały, tak zwany tactical folders. Jest to nóż przeznaczony do ekstremalnych zadań, który wytrzyma dużo więcej rzeczy niż model wcześniej pokazany. Mamy noże, to na przykład jest też nóż składany i daje nam to pojęcie o tym, jak wiele jest tych marek, jak wiele jest tych modeli. Natomiast on cały czas posiada takie same składniki jak pozostałe modele noży składanych, takie same zasady tutaj działają. Natomiast ten nóż jest przeznaczony, w tym wypadku można tym nożem sobie delikatnie rąbać, chociaż nadal jest składany. Są noże większe, którymi można wykonywać inne prace, cięższe, natomiast nadal jest to model wykonany z tworzywa sztucznego. Jest to nóż z takiej serii do noszenia na co dzień, tak zwany everyday carry, czyli nóż do noszenia codziennego, chociaż wielkością jest zbliżony na przykład do noża, który wytrzyma dużo więcej, ale jest też cięższy. Przy nożach z głownią stałą też można wyróżnić kilka typów, czyli są noże mniejsze, na przykład tu taki czterocalowy nóż terenowy. Są noże typu takiego terenowe Bowie, duże noże, ciężkie, proszę sobie porównać grubości. I ten nóż może służyć na przykład do oprawiania zwierzyny, do pracy w terenie, ale ten nóż na przykład sprawdzi się dużo lepiej przy rąbaniu niż ten. Mamy też noże z głownią stałą, które zupełnie swoją grubością nie nadają się na przykład do rąbania, ale spełnią takie same zadanie jak nóż rozkładany przy cięciu, znakomicie się sprawdzą. Nie mają żadnych elementów tutaj ruchomych, będą łatwe na przykład w utrzymaniu w czystości, można je, nie wiem, myć w zmywarce, jest to nóż, chociaż jest to nóż terenowy, on będzie dużo wytrzymalszy niż nóż z głownią składaną. Zobaczmy, jak te noże sprawdzają się w działaniu. Przygotowaliśmy tutaj kilka rekwizytów, które przydadzą nam się w takich prostych testach. Wybierzmy sobie jeden nóż, który jest nożem do cięcia, jest nożem delikatnym, ale ta wielkość jest jednak trochę taka sugerująca, że można by wykorzystać go do czegoś innego. Wybierzmy sobie kawałek patyka i sprawdźmy, czy będzie można na przykład przerąbać go. No ten nożyk sobie tutaj Jakoś działa i przy przyłożeniu jakiejś siły będzie można po prostu lekkie patyki sobie, przy lekkie patyki urąbać. Cięcie, zaostrzenie patyka jakiegoś na kiełbaskę też nie będzie problemu. Nożem mniejszym wiadomo, że byłoby nam trudniej coś takiego zrobić, dlatego że ten nożyk, jeśli chodzi o rąbanie, już nie będzie się do tego nadawał, bo nie mamy takiej mocy, po prostu ten nóż jest lekki i tak nie pracuje. Natomiast zobaczmy, jak nóż duży będzie taką gałązkę na przykład rąbał. Tutaj nie będzie żadnego problemu, bo tą samą masą ten nóż działa. Nawet w powietrzu, jakbyśmy się dobrze uparli, moglibyśmy coś takiego urąbać. Jest to masa, jest to po prostu przeznaczenie noża. Nóż duży, którym możemy wykonać poważne, ciężkie prace, nadaje się lepiej w teren do takich rąbań. Natomiast nóż mały będzie się nie nadawał do tego, ale takim nożem większym będziemy mieli problemy na przykład z pokrojeniem chleba. Zobaczmy, jak to wygląda. Zwykły bochenek chleba. Ten nóż jest duży, gruby, więc ta pajda chleba będzie wielka. Da się ukroić, nie ma problemu. Natomiast zobaczmy, wybierzmy sobie nożyk tego, który mieliśmy wcześniej. I ten nóż jest cienki, ten szlif jest delikatniejszy, tym nożykiem wyjdzie nam szybciej i lepiej, a ta pajtka chleba będzie taka delikatniejsza. Także jeśli będziemy wybierać kiedykolwiek nóż, ewentualnie jeśli będziemy rozmawiać o nożach, to pamiętajmy o tym, że każdy nóż ma jakieś inne przeznaczenie. Rozmawialiśmy wcześniej o takim nożu składanym i część z Państwa może się zastanawiać, dlaczego on jest taki wielki, taki mocarny. Weźmy sobie taki kawałek drzewa i proszę zobaczyć, mogę go z całej siły wbić w to drzewo, w ten pieniek i wyłamywać na jedną bądź drugą stronę i z tym nożem nie ma prawa się nic stać. Dlatego ten nóż jest taki wytrzymały, że musi sprostać, momencik, że musi sprostać wymaganiom. Wiadomo, że nożem delikatniejszym, którym wcześniej cięliśmy chleb, coś takiego nie przeszłoby, bo tutaj ta grubość czubka wynosi około 1,5 mm, a ten nóż jest wykonany tylko z tworzywa sztucznego, nie ma żadnych wzmocnień. Ten nóż strzeliłby jak zapałka po takiej pracy. Natomiast na pewno wygodniej będzie nam ciąć jakieś patyki delikatne, kartki papieru, czy przygotować posiłek takim nożem delikatnym i nosić go na co dzień, niż taki poważny, ciężki nóż. Ale są ludzie, którzy będą mogli wybierać sobie, czego potrzebują do danego zadania. Dlatego tyle tych noży jest na rynku, tyle tych modeli i co chwilę ktoś wypuszcza coś nowego. Po prostu każdy nóż przeznaczony jest do różnych zadań.